Dzień dobry, kochane czwórki numerologiczne. Zapraszam Was do czytania na nowy rok numerologiczny, który zaczyna się siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Wchodzimy, kochani, w numerologiczną piątkę, czas wielkich zmian. W związku z tym przygotowałam dla Was ofertę, taki prezent ode mnie, dwie usługi w cenie jednej. Kierowałam się tym, ponieważ w ostatnim czasie pojawiło się dużo zamówień. Niektórzy z Was wykupywali kilkakrotnie konsultacje, czytania i będziecie mieli teraz okazję po prostu zaspokoić swoją wiedzę poprzez skorzystanie z takiej oferty, jeżeli tylko będziecie tego oczywiście chcieli. Ok, no to co? Przechodzimy. Wy wchodzicie w dziewiąty rok osobisty. Jest to czas, patrząc na numerologię, kochani, podsumowań. Jest to czas również do tego, by zastanowić się, w którą stronę zamierzacie iść dalej w swoim życiu. Patrząc na numerologię, nie jest to sprzyjający czas, jeżeli chodzi o rozpoczynanie nowego biznesu, nowych przedsięwzięć i inicjatyw. Natomiast ja bym też tak nie kierowała się tym, jeżeli na przykład uznacie, że sprzyjające są okoliczności, tak? Ponieważ są wyjątki od tej reguły i warto o tym pamiętać. Pamiętajmy, że numerologię i tarota i astrologię wykorzystujemy po to, by wzmacniać nasze życie, a nie po to, by się blokować. Dobra? To jest kluczowe. Tu jest, kochani, też taki czas dla Was, gdzie będziecie nabywać niezwykłą mądrość, tak? Gdzie będziecie wzrastać duchowo. Może też nie będziecie mieli potrzeby przebywania z mm, ludźmi, w tym sensie, że ym, zaczniecie cenić sobie odpoczynek, ym, pobycie samemu ze sobą, tak? W swojej przestrzeni, żeby po prostu nabrać sił na kolejne lata. Dziewiąty rok to jest rok podsumowań. Tu zakończamy pewien cykl. Dla Was najlepiej będzie ruszyć z inicjatywami w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na jesień, tak? Z takimi nowymi przedsięwzięciami. No dobrze, ale zobaczmy, co na to karta. Zobaczmy, jak uczucia wyglądają u Was. Słuchajcie, e, no dobrze, jak uczucia? Tutaj pokazujecie się jako osoby, e, które, mm, przy których będzie wiele różnych możliwości. Być może będzie wiele osób, takich potencjalnych kandydatów, z którymi będziecie mogli stworzyć relację opartą na poczuciu bezpieczeństwa.
Pokazujecie się jako osoby, które będą odbierane przez otoczenie jako osoby, które potrafią panować nad swoimi uczuciami, które potrafią panować nad swoimi emocjami, które być może są też skryte, ale pokazujecie się jako osoby niezwykle y, mądre, opanowane, potrafiące kontrolować swoje emocje. I to też może przyciągać potencjalnych kandydatów, czyli przedstawiacie się jako osoby niezwykle dojrzałe, tak? Jest przy Was wiele możliwości. Pokazuje się również miłość szczęśliwa, tak? Pokazuje się też miłość szczęśliwa, miłość spełniona. Tylko tutaj ważne będzie to, żeby mm, jeżeli macie jakieś teraz trudności w relacji, żeby albo odrodzić tę relację, albo jakoś ją przetransformować, aby była ona bardziej stabilna. Ponieważ są karty kielichowe, więc być może jest dużo emocji, różnych emocji skrajnych i tutaj dobrze by było to zrównoważyć, tak? Jest tutaj potrzeba równowagi w emocjach. Na pewno, jeżeli chodzi o osoby samotne, o singli, no jakby nie pokazujecie się tutaj w ogóle jako osoby samotne, pokazujecie się jako osoby, które będą poszukiwały prawdy o sobie, będziecie poszukiwać prawdy o tym, czego Wy pragniecie, będziecie wyruszać w stronę poznania innych ludzi i nawiązywania z nimi relacji. Pokazujecie się jako osoby, które, które będą otoczone potencjalnymi kandydatami, gdzie będziecie mogli sobie wybrać też, tak? Jeżeli chodzi o kwestię uczuciową, no to tutaj coś, kochani, będzie się kończyło również, tak? I jeżeli zobaczycie, że coś naprawdę odchodzi, nie wiem, jakaś relacja bardzo mocno się kończy i widzicie, że już nie ma, nie ma szans, żeby to uratować, to też się tego nie trzymajcie, ponieważ jeżeli jakieś relacje, co jest bardzo możliwe, będą się kończyły w tym roku dla Was, to będą Was otwierały na stabilną, fantastyczną przestrzeń. Z początku tym, którym się zakończą związki, tym, którzy postanow- postanowią odejść, bo to raczej Wy pokazujecie się jako osoby, które ym, być może postanowią odejść, ym, no to jakby z początku może być trudno, ale Wy odnajdziecie tą swoją przestrzeń do realizacji, do stabilizacji. Yy, pokazujecie się jako osoby bardzo silne, tak? I skorzystajcie też z tej swojej siły. Ale na polu uczuciowym, tak jak mówię, jest przy Was miłość. Bez względu na to, co by się nie działo w Waszym życiu, jest wyruszenie po miłość, jest miłość, jest um, dążenie do poczucia bezpieczeństwa.
Jak wyglądacie na tle finansowym? Pokazujecie się jako osoby, które mm, będą bardzo mocno dążyły swoją ciężką pracą, pracą systematyczną, pracą wytrwałą, konsekwentną do osiągania dobrej pozycji materialnej. Tutaj pokazujecie się jako osoby, które budują ten sukces swoimi rękoma i odnoszą y, szczęście, triumfują, tak? Odnajdują swoją przestrzeń w pracy, bądź też na polu finansowym. Czyli tutaj w aspekcie finansów powiem tak, może jakiegoś tam super y, przyrostu gotówki nie będzie, natomiast będziecie się czuć na tym polu y, spokojnie, tak? Będziecie się czuć stabilnie, będziecie się czuć bezpiecznie. Zwróćcie uwagę na to, żeby nie, y, po prostu nie wydawać zbyt wielu pieniędzy, tu bardziej nastawcie się na oszczędzanie. Tak, dokładnie, jesteście bezpieczni finansowo, bardzo ciężko pracujecie, pracujcie wciąż i wytrwale. Gromadźcie dobrobyt, gromadźcie finanse. To nie jest rok dla Was na wielkie inwestycje. To jest rok, w którym macie się po prostu zabezpieczyć finansowo, w którym macie być może pospłacać pewne zadłużenia, kredyty i dopiero, tak jak mówię, od przyszłej jesieni możecie ruszać z nowymi pomysłami, tak? I tutaj karty jakby to, to, to też potwierdzają, że to jest raczej, kochani, czas pracy, oszczędzania, spłacania różnych y, trudności, różnych wyzwań finansowych, y, wykuwanie, wykuwanie pieniądza, tak? Także tu jesteście na polu finansowym bezpieczni. Nie zabraknie Wam pieniędzy, tak? Jak wyglądacie na polu zawodowym? Mhm. Siódemka buław, dziewiątka kielichów, królowa buław. Bardzo dobrze, bardzo dobrze pokazujecie się na polu zawodowym. Bardzo dobrze się pokazujecie na polu zawodowym. Pokazujecie się jako osoby, które mm, będą potrafiły walczyć z przeciwnościami ym, losu, ponieważ tutaj mogły się pojawić jakieś, kochani, trudności, wyzwania. Natomiast Wy sobie z tym będziecie świetnie radzić. Będziecie skoncentrowani, skoncentrowani na swoich celach, będziecie osiągać również radość i spełnienie w pracy, uznanie, yy, jakby stabilna pozycja w pracy, no i będziecie działać, będziecie działać, yy, w ogóle nawet się nie będziecie zastanawiać tutaj zbyt długo nad niczym, będziecie w energii działania i zdobywania yy, swoich yy, marzeń. Jaka jest prośba? Właśnie, nie przepracowuj się zbytnio, zadbaj też o odpoczynek, Nie pozwól sobie na to, by być biernym, ponieważ te karty zachęcają do energii, do działania. I jeżeli pojawi się, pojawi się przy Tobie nowy początek, to pod koniec tego roku numerologicznego, czyli już pod koniec lata, czy z początkiem następnej jesieni, idź w nowe. Jakby ten rok y, pokazuje się, że Ty będziesz na polu pracy odnosić bardzo duże sukcesy, szczęście, radość, zmiany, ruch, działanie, tak? Yy, dobre planowanie. I tak jakbyś teraz się musiał czegoś nauczyć do końca tego roku, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak? W sensie do września dwa tysiące dwudziestego pierwszego, że to jest taki rok, w którym Ty się czegoś musisz nauczyć, zdobyć jeszcze więcej mądrości, żeby kolejny zacząć już z innego miejsca, być może właśnie już z własną firmą, tak? Bądź inicjatywą, bądź projektem, jakimś awansem. Tu jeszcze jest potrzeba się czegoś nauczyć. Jaka jest rada dla Was? Bądź odważny, działaj, nie działaj pochopnie, działaj w sposób przemyślany. Uważaj na to, by nie być aroganckim, by nie dawać się ponieść, ale generalnie otwieraj się na zmiany, które w tym roku do Ciebie w ogóle będą przychodziły, tak? Czego jeszcze tutaj dotyczy Rycerz Buław? Rycerz Buław i Rycerz Mieczy mówią o tym, że powinieneś stanąć we własnej prawdzie, podążać za swoimi marzeniami, za głosem własnej intuicji, nie słuchać tego, co mówią inni, tylko kierować się własnymi priorytetami, gonić za marzeniami, tak? Gonić za marzeniami i osiągać cele. Co jeszcze? Wykorzystaj swoją siłę i moc do przeciwności. Ym, uznawaj, że przeciwności, które mogą się pojawić w tym roku, będą tylko po to, by Ciebie wzmocnić, by Tobie pokazać Twój ukryty potencjał. Bądź asertywny, czyli naucz się odmawiać, kiedy czujesz, że nie możesz czegoś zrobić. Um, I mów to, co czujesz. Nie mów tego, czego nie czujesz. Um, dzieląc się zapałem, humorem i radością, ogarniam i szanuję swojego młodzieńczego ducha. Czyli rzeczywiście to jest dla Was rok pełen entuzjastycznych wydarzeń i tak też się to tutaj, kochani moi, pokazuje.
Twoje ma- y, ciało mówi do Ciebie, obserwuj, co się dzieje z Tobą, kiedy jesteś zmęczony, głodny, zestresowany. Słuchaj ciała. Tak? No właśnie, zwróćcie uwagę na to przepracowanie, które przy Was może być, ponieważ rydwan to jest też taka energia właśnie mm, wielu zmian, dużego ruchu, dużej aktywności, wyjazdów być może, tak? Może będziecie wyjeżdżać, może właśnie praca związana z wyjazdami. Ehm, no i uważajcie na przepracowanie. Dajcie sobie też po prostu prawo do odpoczynku. Dziękuję Wam, kochani, na dzisiaj. Zapraszam do oferty specjalnej, dwie usługi w cenie jednej, a na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko. Całuję serdecznie i do zobaczenia do kolejnego nagrania.